Pora na przedstawiciela Lewicy. Jesteśmy w biurze poselskim pana posła Pawła Krutula, jedynego podlaskiego posła Lewicy. No i dzień dobry.
Dzień dobry.
dwa tysiące czterysta sześć interpelacji poselskich, sto osiem zapytań i prawie dziewięćdziesiąt osiem procent udziału w głosowaniach. Pana hasło wyborcze to najaktywniejszy podlaski poseł. No właśnie, najaktywniejszy, ale czy najbardziej wpływowy? To też jest ważne.
Oczywiście, że jest wpływowy. Jeżeli chodzi o wpływowość, to przede wszystkim powinni prym wieść tutaj posłowie Prawa i Sprawiedliwości i senatorowie. E, niestety ja nie widzę, nie dostrzegam tu oprócz rozdawania czeków i wozów strażackich, żeby coś więcej się działo. To jest doraźna pomoc. Ja lobbowałem za powstaniem Dywizji Podlaskiej, która de facto da około dwunastu do piętnastu tysięcy żołnierzy i mam nadzieję, że to będą ludzie, którzy mieszkają w województwie podlaskim i dzięki temu nie będą wyjeżdżali. Bo jak wiemy, województwo podlaskie się wyludnia. To jest bardzo ważne i istotne. Druga strona tego medalu jest to, że obsługa takiej dywizji będzie wymagała, obliczane jest na około dwudziestu tysięcy dodatkowych miejsc pracy w sektorze prywatnym. Bo jak wiemy, Prawo i Sprawiedliwość przez ostatnie osiem lat swoich rządów nie zrobiło nic, żeby powstały tu nowe przedsiębiorstwa czy nowe fabryki, choćby zajmujące się tematyką zbrojeniową, bo dwie firmy metalowe, które się zna- znajdują na terenie naszego województwa, mają problemy. Problemy mogą również problemy z produkcją i problemy ze sprzedażą tych towarów. Chciałbym przypomnieć, że mamy dwa przejścia z, z, z Białorusią zamknięte, gdzie grono eksportu właśnie szło na stronę, w stronę wschodu, a w województwie lubelskim przejście graniczne jest otwarte. Uważam, że to jest niesprawiedliwe, ale to też pokazuje, jakich mamy słabych polityków Prawa i Sprawiedliwości i powinniśmy zrobić wszystko, żeby w przyszłej kadencji Sejmu lobbować za tym, żeby przykładowo Polska Grupa Zbrojeniowa, gdzie rząd ma na nią stuprocentowy wpływ, dawała tutaj zlecenia, a najważniejsze, żeby otwierała fabryki i przedsiębiorstwa na terenie na naszego województwa, żeby zatrzymać tutaj ludzi młodych, którzy emigrują choćby po skończeniu Politechniki Białostockiej, którzy, którzy zasilają firmy w kraju, czy też za granicą. Do tego nie powinniśmy dopuścić, bo tylko w tym roku na zbrojenia wydajemy sto trzydzieści siedem miliardów i Podlaskie, co jedynie robi? To robi, że dorzuca się z podatków. W drugą stronę nic, nic nam, że tak powiem, z tego tortu nie skapuje. A w innych częściach krajów, w południowych czy zachodnich właśnie te zamówienia idą. To jest właśnie słabość polityków Prawa i Sprawiedliwości. Powinniśmy to zmienić. Również powstaje szkoła oficerska w województwie lubelskim. Dlaczego nie w województwie podlaskim? Mieliśmy tutaj ministra spraw, spraw Wewnętrznych, pana posła Zielińskiego. Zasłynął niestety i tutaj w kuluarach jest dużo śmiechu, jeżeli chodzi o konfeti i przebieraniu policjantów za aniołów, a szkoły oficerskiej na terenie naszego województwa nie ma. Także też tutaj się nie popisał. Powinniśmy postawić na polityków sprawczych, bez względu na barwy polityczne, którzy potrafią rozmawiać w konsensusie, a nie się nawalać przysłowiowo, co niczemu nie służy. Powinniśmy tu ściągać jak najwięcej inwestycji, czego nie robimy.
Tak, nawiązuje pan pewnie do tej tematyki, którą pan lubi i nie tylko lubi, tak właśnie, jest pan wiceprzewodniczącym Komisji Obrony Narodowej, ale przypomnę też, że z Podlaskiej Listy PiSu startuje Michał Wiśniewski.
No, tu jestem wiceprzewodniczącym Komisji Obrony.
Wcale nie chodzi o tego słynnego artystę, ale o wiceministra Obrony Narodowej. Rozmawiacie trochę na, na te tematy w kontekście podlaskiego?
Byłem u pana ministra Wiśniewskiego dwa razy w jego gabinecie, rozmawialiśmy, również byliśmy, spotkaliśmy się na jednych z delegacji, gdzie wizytowaliśmy jako komisja jednostkę Formozy i tam też rozmawiałem z ministrem Wiśniewskim. Uważam, że to jest polityk zupełnie inny niż, ma, niż mamy obecnie w województwie podlaskim, bardzo doświadczony, znający się na cyberbezpieczeństwie i na bezpieczeństwie. Uważam, że w tych kwestiach jest na pewno fachowcem. Mam nadzieję, że przyszli politycy, tak jak powiedziałem minutę wcześniej, ponad wszystkimi podziałami będziemy się konsolidowali i zdobywali i lobbowali środki, żeby nasze województwo się rozwijało z, z budżetu naszego krajowego. Ja niestety takich inwestycji nie widzę. Jeżeli chodzi o powstawanie dróg, jesteśmy dalej Polską B i to nikt, że tak powiem, z parlamentarzystów łaski nie robi, żeby to się rozwijało, bo jeżeli chcemy korzystać, żeby nasze Pojezierze Augustowskie czy Małe Bieszczady, Suwalszczyzna się rozwijały, to musimy mieć połączenia drogowe, których nie mamy. I tutaj znowu nawiążę choćby do budżetu monowskiego. Ten sezon w tych rejonach trwa nie za długo, półtorej miesiąca, dwa miesiące, zależy od pogody, jest kapryśna i nie ma z automatu tam turystów. Dlaczego, gdy głosowaliśmy ponad wszystkimi podziałami, pomimo tego, że Prawo i Sprawiedliwość odrzuciło nasze wszystkie poprawki o ustawie o obronie ojczyzny, nie załatwić województwu podlaskiemu, żeby tutaj powstawały Ministerstwo Obrony Narodowej sanatoria dla mundurowych? Przecież to by funkcjonowało cały rok i dawało nam pewne finansowanie i pewne miejsca pracy dla Podlasia. Ja nie widzę tu żadnej inicjatywy i mnie to martwi. Ja mówię o tym głośno i, i się dziwię, że jeżeli są przy premierze Mateuszu Morawieckim, przy Jarosławie Kaczyńskim i mogą z nimi bezpośrednio rozmawiać, dlaczego za tym nie lobbują? Mnie to dziwi i zaskakuje. Ja jeżeli chodzi o powstanie Dywizji Podlaskiej, rozmawiałem i ze zwierzchnikiem Sił Zbrojnych prezydentem Dudą i z prezesem Kaczyńskim o tym rozmawiałem, i z marszałkiem Terleckim, i z ministrem Błaszczakiem, bo to jest bardzo ważne, raz z bezpieczeństwa, bo mamy takie położenie, jakie mamy, dwa, jeżeli chodzi o, o demografię i trzy, o miejsca pracy w sektorze prywatnym, żeby, żeby ta, te, te jednostki mogły funkcjonować. Ja nie widzę tu żadnych problemów.
Ale chciałbym, żeby były więcej takich tematów, na którymi możemy współpracować, a nie dowiadywać się o inwestycjach, o otworzeniu kawałka drogi czy coś. To, to, to musi powstawać, jeżeli chcemy, żeby tutaj ludzie do nas przyjeżdżali, a nie żeby tylko Podlasie było znane ze zbierania jagód i grzybów. Naprawdę mamy potencjał, mamy porządne uczelnie, ale nie robimy nic, żeby tych absolwentów uczelni zatrzymać. Mój syn również skończył dobre liceum o, o, o profilu informatycznym i trzy czwarte jego klasy wyjechało w Polskę. I nie sądzę, żeby wrócili. Ja widzę jego nastawienie, jego, gdy z nim rozmawiam, że raczej to się nie wydarzy. Ale oni po skończeniu choćby Politechniki nie mają porówny, porównywalnych, tak jak na, w centralnej Polsce czy na południu Polski, stanowisk tak samo płatnych i dlatego wyjeżdżają, szukają lepszej pracy, lepiej płatnej pracy, czego w województwie podlaskim nie mogą osiągnąć, a to jest tylko i wyłącznie wina polityków, którzy zasiadają w, w polskim parlamencie, a nie potrafią ściągnąć tą inwestycji.
Teraz zapytam o Brańsk, no bo jest pan podlaskim posłem, a ja tutaj się zajmuję Brańskiem, jestem z Brańska. Dlaczego Lewica nie pali się do odwiedzania tego terenu? Bo wiadomo, że to jest teren typowo y, zamieszkały przez wyborców PiSu, trochę P S L-u, jeszcze trochę Konfederacji. Praktycznie Lewica tam nie zdobywa za wiele głosów, ale może właśnie trzeba tak, taką rękawicę podjąć i pojechać także do tych osób, które na was y, w większości nie głosują, tak?
Tu pana redaktora zaskoczę. Odzywają się również do mnie osoby z Brańska czy z Wysokiego Mazowiecka, który jest też takim terenem popierającym bardzo mocno partię rządzącą i, i niejednokrotnie spotykam się z nimi, dając im ulotki, banery, tylko że po, po dwóch dniach, po dniu oni mówią, że te banery są zerwane czy ulotki wylądują w koszu. Także próbuję, próbujemy to, to, to zmienić, żeby tam Lewica była bardziej popularna, ale mam tego świadomość, że będzie to proces długotrwały i nie zrobimy tego w ciągu, nie wiem, trzech miesięcy przed wyborami. Liczymy na to, mamy fajnych kandydatów również z Bielska Podlaskiego, którzy też operują na terenie Brańska, bo mamy tutaj Gienię Ostaszewicz, która handluje również kwiatami i wiem, że z tamtego terenu też ludzie to, ten kupują i ma i jej, i jej plakaty również są zrywane, pomimo że ona tam funkcjonuje od kilkudziesięciu lat. Dlatego to będzie proces, długi proces, ale się nie poddajemy. Ja nigdy nogi nie odstawiam i zawsze jestem gotowy do rozmowy. Również na, byłem wczoraj czy w Hajnówce, czy, czy, czy dzisiaj w Bielsku Podlaskim i spotykamy się z pociętymi banerami. Ja to wstawiam na swoje social media i apeluję, jeżeli ktoś by chciał porozmawiać, mogę przyjechać, porozmawiamy w cztery oczy, ale porozmawiajmy na argumenty, ale nie niszczmy czyichś, czyichś materiałów reklamowych, bo to jest nie w porządku. Bycie anonimowym może to jest fajne, ale to do niczego dobrego nie prowadzi. My musimy ze sobą rozmawiać, dyskutować i dochodzić do porozumienia. Może przekonam tego pana, tą panią, nie wiem, ale na pewno jestem w stanie się na takie spotkanie stawić i porozmawiać w cztery oczy, a nie żebyśmy cięli i rwali czyjeś materiały bez względu, czy to są moje, czy innych koleżanek i kolegów, z którymi konkuruję z innych partii.
W okolicy Brańska są takie miejscowości i Bielska jak Zanie, Szpaki, Zaleszany. Tam właśnie większość osób pewnie wie, o, o czym mówię, czyli o tych wydarzeniach powojennych, żołnierze wyklęci, osoby, które zginęły właśnie w różnych, nawet ciężko tak powiedzieć dyplomatycznie, żeby, żeby nikogo nie urazić, nikogo z tych dwóch stron.
To, był, to były mordy, to były mordy.
Wy właśnie nazywacie to mordami, środowiska jakby związane z kultem żołnierzy wyklętych mówią, że tam nie było mowy o żadnych mordach. Dlaczego właśnie politycy lewicy tak chętnie tam przyjeżdżają na te uroczystości organizowane na przykład przez cerkiew prawosławną, tak?
My nie mamy problemu, czy przyjeżdżać tutaj, czy do choćby Jedwabnego. Jeżeli działa się krzywda, to trzeba uświadamiać to przyszłym pokoleniom, żeby nigdy czegoś takiego więcej, żeby się nigdy na naszych ziemiach, w Polsce, na, w Europie, na całym świecie nie zdarzyło. My jesteśmy krajem przyfrontowym. To, co się wydarzało w Buczy, to wszyscy żeśmy widzieli. To jest przerażające, ale to się dzieje w dwudziestym pierwszym wieku, kilka, kilkaset kilometrów od nas. Ja byłem w Bachmucie, z pomocą woziłem drony, byłem na, na froncie, widziałem, jak te drony działają, przejeżdżaliśmy, to nasze T siedemdziesiąt dwa strzelały i w drugą stronę było strzeliwane przez moździerze Federacji Rosyjskiej. Ja wiem, jak to wygląda od kuchni, od kuchni i chciałbym, żeby moje dzieci nigdy tego nie doświadczyły. Pamiętajmy, miejmy z tyłu głowy, jakie my mamy położenie. My jesteśmy pierwszym województwem, które w razie zagrożenia ucierpi jego ludność, miejscowości i wszystko, co z tym związane. To jest rzeź, to jest, to są gwałty, to są niewyobrażalne rzeczy. I dlatego składanie kwiatów z lokalnymi mieszkańcami, którzy to pamiętają, i z osobami, które chcą wyprzeć te czarne karty historii. Każdy kraj, każde społeczeństwo ma czarne karty historii. To nie jest powód do dumy, ale to jest powód do zadumy i do uświadomienia, że trzeba ze sobą rozmawiać, że trzeba ze sobą dyskutować i się przekonywać, a nie żeby, to, żeby się rodziła fala agresji, bo do niczego dobrego to nie prowadzi. Ja bym chciał mieć premiera Rzeczpospolitej, czy też premierkę, czy też prezydenta, czy prezydentkę mojego kraju, żeby przykładowo przyjechał do Zaleszan, nie zajmował stanowiska, tylko złożył wieniec, kwiaty, chwila ciszy i odjechał.
Ale akurat prezydent Duda był, tak? W Zaleszanach chyba.
I bardzo dobrze, ale żeby to politycy robili, nie wykorzystywali tego do konferencji, zero komentarzy, tylko przyszli, złożyli, pochylili głowy i odjechali. Ale to by pokazało społeczeństwu, że, że pamiętamy. Bo mordowanie małych dzieci, kobiet w ciąży, to nigdy nie powinno się wydarzyć. Ale niestety takie miejsca w naszej historii miały miejsce.
Lewica do Senatu, mamy na Podlasiu, przypomnę, trzy okręgi. Północny, czyli tam okolice Suwałk, wiadomo, no tak jak jest nasze województwo położone, białostocki i ten nasz, czyli właśnie na południu, yy, tak zwany południowy, tam Bielsk Podlaski, Hajnówka też?
Tak jest.
Hajnówka też, tak?
Mhm.
Hajnówka, Wysokie Mazowieckie, Siemiatycze. Chyba dobrze pamiętam. No i tam jest wystawiony kandydat taki dość znany w Brańsku i, i zwłaszcza w powiecie bielskim. Od dwudziestu jeden lat starosta bielski Sławomir Snarski. Liczycie, że, że uda mu się pokonać żonę obecnego senatora Jacka Boguckiego?
Nie, to panie redaktorze, to nie mamy z tym problemów. Wybraliśmy najlepsze nazwiska według nas, które mają szansę pokonać senatorów Prawa i Sprawiedliwości. I, i lobbujemy za nimi, żeby wygrali z tymi kandydatami, kandydatkami po, po prawej stronie sceny politycznej. Również jeżeli mówimy tutaj o panie Snarskim, staroście, to jest bardzo ważne i istotne. Tym bardziej, że człowiek w tych regionach jest znany od dziesięcioleci, także ludzie go znają z pracy. Nie jest to żaden spadochroniarz, tak jak mamy w parlamencie, czy Bosaka, czy, czy Sasina, którzy dzisiaj są, szesnastego już ich, że tak powiem, w naszym województwie nie będzie. Ludzie z miejscowości, mniejszych miejscowości większą wagę do tego przywiązują i znają tych ludzi z konkretnych, z konkretnej pracy. I tu nie da się oszukać pięćdziesięcioma milionami banerów wszędzie Prawa i Sprawiedliwości. Oni po prostu znają tego człowieka z imienia i nazwiska, który uczestniczy w różnych uroczystościach i, i jest wśród nich od, od wielu, wielu lat. I uważam, że te osoby naprawdę mają ogromne szanse. Robiliśmy wspólną konferencję z kandydatami z Paktu Senackiego. Ja trzymam kciuki za tych trzech panów, że pokonają, pokonają kandydatkę i kandydatów Prawa i Sprawiedliwości. Trzymam za nich kciuki.
Warto zapytać o taką ciekawą propozycję. Myślę, że to jest ciekawa propozycja Lewicy, ponieważ nie każdy jest w stanie przyznać, że akurat, niezależnie czy się zgadza, czy się nie zgadza z Lewicą, ale że Lewica akurat jest w tych wyborach, przygotowała jakiś konkretny program, tak? Bo często się spotykamy, że niektóre partie to tak przebijają, damy więcej od tamtych, tak? A tutaj myślę, że macie dość, tak od strony technicznej, taki dość autorski program. I zapytam się pana o rentę wdowy. Dlaczego jest dla was, według was ciekawym rozwiązaniem i ważnym, pożytecznym, bo tak podkreślacie nieraz.
Renta wdowia jest bardzo ważnym tematem. U nas osobą, która w konferencjach o tym mówi Podlasianom, to jest właśnie nasza kandydatka z Bielska Podlaskiego, Eugenia Ostaszewicz. I w momencie, gdy umiera małżonek czy też żona, zaczynają się problemy, bo rachunki nie robią się o połowę mniejsze.
które są związane z egzystencją danej osoby. Są to już osoby starsze i dlatego jest bardzo duże zainteresowanie tym tematem. Myśmy złożyli tą projekt tej ustawy do, do pani Witek. Oczywiście nie ujrzała ona światła dziennego i chciałem przypomnieć, że to jest również obywatelski projekt ustawy, bo podpisało się pod nią ponad dwieście dwa tysiące, jak się nie mylę, mamy podpisów z całego kraju. Tutaj również O P Z Z z nami zbierał te podpisy i jeżdżąc po ryneczkach, czy, czy, czy w Bielsku Podlaskim, czy w Hajnówce, czy w Czyżewie, czy w Suwałkach, w Augustowie, w Siemiatyczach. Starsi, starsze osoby wiedzą o, o tym projekcie Lewicy i bardzo są tym zainteresowani. Nasze społeczeństwo się coraz bardziej starzeje. Za rządów Prawa i Sprawiedliwości rodzi się coraz mniej, mniej dzieci. W zeszłym roku G U S podał, że od drugiej wojny światowej urodziło się najmniej dzieci w naszym kraju. My nie jesteśmy już nawet trzydziestosiedmiomilionowym krajem. I dlatego jestem zszokowany, zdziwiony i wkurzony, że w dwa tysiące szesnastym roku politycy Prawa i Sprawiedliwości zagłosowali za tym, żeby przestać finansowania metody in vitro w naszym kraju. Zaznaczam, medycznej metody in vitro w naszym kraju, gdzie gdy ona obowiązywała, polskich dzieci urodziło się dwadzieścia pięć tysięcy. Przecież to nie jest metoda przymusu. Ludzie mają coraz, pary, małżeństwa mają coraz większy problem w zajś-, kobiety z zajściem w ciążę i trzeba się wspomagać. To jest problem na całym świecie. I my, Podlasianie, powinniśmy być z tego dumni, z tego względu, że w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku właśnie w Białymstoku, w województwie podlaskim, urodziła się pierwsza dziewczynka dzięki tej metodzie, Magda. I ja jestem z tego dumny i w każdym programie to powtarzam, pomimo że dziennikarze, jak jestem w T V P, czy też politycy Prawa i Sprawiedliwości, nie lubią tego tematu, uciekają od tego tematu, ale my jako Lewica gwarantujemy, jeżeli będziemy współrządzili po, po piętnastego października, ta metoda, medyczna metoda in vitro będzie dofinansowana, dofinansowana i te pary, te małżeństwa, które będą miały z tym problem, będą mogły, mogły na państwo liczyć. Na państwo, które powinno dbać o dzietność w naszym kraju. Program pięćset plus, niedługo osiemset plus, tutaj w tej kwestii nie udało się uzyskać tego, żeby więcej dzieci się rodziło. Niestety, zaznaczam. My tego programu nie będziemy likwidować jako Lewica. My jesteśmy w wielu kwestiach wiarygodni, choćby w wyprowadzeniu religii ze szkoły. Chciał, chciały nas to inne partie opozycyjne jakoś ten temat podebrać, ale my jesteśmy od początku do końca, żeby religię wyprowadzić ze szkoły do salek katechetycznych. Ja chodziłem do takich salek katechetycznych i nie, nie widzę tutaj z tym problemu, gdzie te salki, salki katechetyczne cały czas istnieją, a od kiedy ja chodziłem, to tych kościołów i salek powstało tutaj dziesiątki w województwie podlaskim, jak nie setki.
Także jest gdzie młodzież przyjąć, a ja widzę po swoich dzieciach, że z roku na rok coraz mniej dzieci uczęszcza do, do, na te, na te lekcje, a budżet państwa kosztuje to półtorej miliarda złotych. Bez względu, czy tam jest troje dzieci, czy dwudziesto czworo na, na zajęcia. Uważam, że te pieniądze można lepiej wykorzystać i choćby Lewica proponuje, że każde dziecko, każde dziecko powinno mieć zapewniony gorący posiłek w takiej szkole. I to ja uważamy, że to jest ważniejsze, tym bardziej, że mamy historię, że można religię mieć w salkach katechetycznych. I to jest bardzo, uważam, dla nas istotne i, i, i ważne. A niektóre już partie zmiękczyły swój program, że może być to na pierwszej albo na ostatniej lekcji. Nie, Lewica się z tym nie zgadza.
No, mówi pan właśnie o wyprowadzaniu religii ze szkół, ale nierzadko słychać taki argument, że mało kto tak przychylił Kościołowi polskiemu, hierarchom, zwłaszcza nieba, jak Lewica właśnie zarządów w latach dziewięćdziesiątych czy na początku dwudziestego pierwszego wieku.
Panie redaktorze, trzeba wyciągać wnioski. Trzeba wrócić do tego, albo re, robi, robi, wracamy do tego i rozmawiamy o zmianie zapisów w konkordacie, a jeżeli po stronie kleru nie będzie tutaj chęci porozumienia, to po prostu go wypowiedzmy. wypowiedzmy. Nie mamy tutaj Lewica z tym problemów. My nie jesteśmy przeciwko wierze. My jesteśmy przeciwko klerowi, który robi potężne biznesy na styku polityka-kościół. Bo, dostając grunty za jeden procent wartości, a później premier Morawiecki sprzedaje je za miliony, a później przepisuje majątek na żonę. Nie, tak nie może być. Politycy muszą być czyści i klarowni, a jeżeli tacy nie są, to prokuratura powinna się nimi zająć bez względu na barwę polityczne. Premier Morawiecki powiedział, że ujawni swój majątek. Nie ujawnił. Przez ten czas oceniany, szacowany jest, jak był, był premierem Polski, jego majątek się wzrósł o blisko sto milionów złotych. Coś tu jest na rzeczy. Także powinny być takie sprawy wyjaśniane do samego spodu. Jeżeli było naginane prawo, to powinien ponieść konsekwencje, ale nie ucieka z przepisaniem na majątek żony i nie daje dziennikarzom w tym temacie zadawać pytań, a on na pewno na nie nie odpowiada. Nie, my się na to nie godzimy. Kościół swoją drogą, politycy swoją drogą. I tak powinno być.
A na koniec y, staram się zadawać luźniejsze pytania. Słyszałem, że wielki z pana motorzysta.
E, nie wiem, czy wielki, kocham motoryzację. E, moja drużyna, paczka motocyklistów, z którymi jeździmy od lat, przysyła mi teraz fotografie, z, bo są w Afryce. Denerwują mnie, nie muszę kawy pić, bo mi podnoszą ciśnienie, piękne widoki. Widzę oczyma wyobraźni, że też chciałbym bardzo, bardzo, bardzo tam być.
Ale mm, obiecałem sobie, że w przyszłym roku, bo w tym roku już byłem w Toskanii z, z najstarszym synem, jeździliśmy motocyklem, podziwialiśmy tam, gdzie kręcono Gladiatora, w różne piękne miejsca, po, po, polecam naprawdę bardzo ładne, piękne widoki, warto.
Również polecam.
Bardzo, bardzo fajne. W przyszłym roku też na majówkę mamy już coś tam zaplanowane, ale tak, kocham motoryza- motoryzację ogólnie, a motocykle uwielbiam, jeździłem, jeździ, jeżdżę i jeździć będę już od szkoły podstawowej jakimiś ogarami, bo od ogarów zacząłem. Pamiętam, tato mi kupił w Polmozbycie, jak leżałem w szpitalu na Wołodyjowskiego, ratowali mnie, bo miałem rozlany wyrostek, a starszy brat jeździł pod, pod oknami moim ogarem, to chciałem z tymi sączkami wybiec. Pamiętam to jak dziś i jestem w tym bez pamięci zakochany. Uwielbiam również jeżdżąc po województwie podlaskim i nie tylko drogami asfaltowymi, ale uwielbiam też jeździć szutrem, drogami przeciwpożarowymi, których mnóstwo, mnóstwo znam i dużo kilometrów po nich robię. Oczywiście teraz w kampanii jest to utrudnione, ale jeden, jedna z dziennikarek zapytała mnie, co ja będę robił w ciszy wyborczej. Ja mówię, wsiądę na motor bez względu na pogodę, żeby po prostu jechać i odpoczywać, bo to mi daje relaks, odpoczynek i, i, i jest mi po prostu w tym momencie bardzo dobrze.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.